Ogólnie mamy tyle aż tytanów. No, a dzisiaj będziemy robić nowego. Jeśli chcesz to zobaczyć, obejrzyj to do końca. Jo, siemano, z tej strony Lipek13, witajcie dzisiaj na moim kanale z vlogów, ale dzisiaj właśnie to jest taki inny vlog. Jeszcze takiego nie było, więc może warto się pocieszyć, no. Jeśli chcecie oczywiście więcej takich vlogów, zobaczycie za chwilę, co to będzie za vlog. No, jeszcze mam wszystko przygotowane. To właśnie wbijacie tutaj 10 łapeczek do góry. Wiem, że umiecie. Zrobiliście nawet 200 na jednym odcinku. Co to jest? A, nic nie ważne. Pewnie to jakiś palce z Apokalipsa Super Zings i Lego City. A, jeszcze tylko... O nie, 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 jednak nie. Zniszczone to nie. <laughs> Więc tak, ogólnie w całym moim Apokalipsie Super Zings i Lego City mamy aż tyle tytanów. Pokażę wam je wszystkie, tylko czekajcie, muszę zapalić światło. Dla mnie ogólnie lepiej. Albo może zasłonić. Widzimy się, jak już to będzie zasłonięte na serio, bo to mi przeszkadza w nagrywkach. No i tak, od razu lepiej, co nie? Coś tam jeszcze świeci. Jeszcze poprawię trochę. Szybki zwrot akcji. Zostawiajcie suby do góry. Jakie suby do góry? Łapki się daje do góry, a suby daje się z dzwoneczkiem. No właśnie, żeby nie przegapić następnych vlogów, jakichś informacji z Brawl Stars. Łocie, ciocia. Jakichś informacji z Brawl Stars, ogólnie wszystkich filmów. Subskrybujcie z dzwonkiem. Subujcie. Bo może będzie jakiś konkurs, jak tutaj wbijecie 5 łapek do góry. Nie wiem, czy na jakiegoś skina, może na jakieś doładowanie, na dodanie do znajomych w Brawlu, albo w jakiejś tak chcecie grze. To Stumble Guys na przykład. Bo już nie nagrywam od kilku miesięcy, bo ta gra upadła też. Ale jeśli chcecie, to piszcie w komentarzach, Chcę Stumble Guys. A jak chcecie Brawl Stars, to piszcie chcę Brawl Stars. No to wtedy będę wiedział, co dla was nagrać. Oczywiście też zrobię taki, no, jakby quizik, ale taką na społeczności stworzę taki post. Jak to się tak mówi, czy coś tam. Ale przejdźmy już do rzeczy. Mamy aż tyle tytanów w mojej apokalipsie epizodów Super Zings. Oczywiście tutaj jest między innymi Tytan Rescue Truck. Nie zawsze się pojawia, ale na pewno będzie się pojawiać. Nowy i drugi, i chyba nawet lepszy od Rescue Trucka, Super Bot Lion Tytan. No, i mam nadzieję, że wam się podoba. Tutaj Tytan TV Man, TV Man Tytan, dosłownie. No tak, dosłownie. Czekaj. No, tak, to jest TV Man Tytan. Lecimy dalej. Tytan Bot Piącha. Piu, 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 piu. Super Dino V-Rex Tytan. <laughs> Zapominam o tych tytanach. Cześć. No dobra. Potem mamy wielkie auto Tytan. No. Jest potężne. O, światełko. Pół, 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 pół. Dobra. Lecimy dół. Lecimy dalej. Teraz mamy takiego tytana, może małego, dlatego to jest larg. To jest larg płonący figiel. <laughs> Jaki płonący figiel? Czy ja na serio leżę na twardej, zimnej podłodze, a on się na was robi. Dobra, wymyślę jeszcze dla niego nazwę. Bo dalej jej nie mam. Lecimy dalej. Tutaj mamy takiego gościa. Samochód Kid Fury Tytan. Znaczy Kid Fury Car Tytan. No. Lecimy dalej. Czemu ja ciągle mówię lecimy dalej? Tytan bot. Piła. Pu, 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 puła.
Atakuję was. Dobra. Bye. I na koniec tytan. Na koniec wałek kaktusowy tytan. Pozwoli. Żeby nie. Dobra. Więc bez przedłużania jedziemy z tym śledziem do składania Lego. A to jest właśnie... Zanim wam pokażę. Już pewnie widzieliście, że to Lego Marvel. Kurde, ja cię kręcę. Ale zamiast to jeszcze mamy oczywiście jednego tytana. Co go pominąłem, ale jest w naprawach. Może jeszcze nie widzieliście tych dwóch tytanów zaledwie. Poczekajcie, ja go wyciągnę i go wam pokażę. No więc macie, już to wyciągnąłem. Tutaj Spider-Man Miles Morales. Tutaj Spider-Man Peter Parker. Skoro już widzieliście wszystkich tytanów, to możemy przejść do kolejnego tytana, którego będziemy robić. A to jest Rocket Mech! Rocket Mech Armor. Tutaj. Rocket Mech. A, trudno. Rocket Mech Armor 6+, numer tego opakowania 76 243. Więc tak, no. Przechodzimy do składania. Bye tytany, ja was i tak pokonam. Bye, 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 bye. Że Lion jest na kółkach, no. Nie wiedziałem. Dobra. Lecimy. Otwieramy. Instrukcja. Pierwsza paczka. Druga paczka. Z tego się zrobi takie coś. No to pierwsza strona, zaczynamy od szopka i to jest ten... To otwórzmy, tak. Właśnie tak.
I to ajajaj. Poszło. What? Aha. Okej, zaczynamy od szopka. Mamy szopka. Teraz lecimy z bronią. Chciałam powiedzieć z bronią i właśnie już mamy. Kurde, to słońce mi zasłania. Tak wygląda. Przyczepiamy właśnie mu to do ręki. I tak. No i kopek gotowy z botem. Pierwsza strona, druga strona, trzecia strona już gotowa. Lecimy z czwartą. Czwarta strona. No nie za dużo, ale tu jeszcze jest takie coś, że to właśnie skończyłem. Więc lecimy z piątą. Piąta strona, lecimy dalej. Tylko szefy subskrybują mój kanał. Lecimy dalej. Teraz strona szósta, siódma i tak do końca i właśnie koniec filmiku. Szósta strona, lecimy nawet szybko. Siódma strona, lecimy z ósmą. Strona ósma, lecimy z dziewiątą. Strona dziewiąta, lecimy z dziesiątą.
O! Aha! Leci mi czas. Nie wiedziałem. Chcecie zobaczyć, jak układam trochę? Chociaż... Bo ja tu tak robię ze stop klatkami, to nie jest ciekawie. Chyba że wy tak wolicie. Ja to tam nie wiem. Ja cię kręca. Ja w ogóle coś umiem. No i gdzie to teraz jest? Gdzie to zapomniałem? Aha, aha. Aha. Dobra. No i mamy pierwszą nóżkę. I drugą. Kurde! Co to jest? Co to jest? Ludzie złoci! 13 minut. Już to trwa. Ja cię. Pewnie jeszcze dzisiaj wejdzie jakiś nowy film. Za chwilę. Po tym odcinku wejdzie kolejny oczywiście za jutro chyba. Jeśli chcecie daily, to wbijacie tutaj 5 łapek do góry. Daily. A ja, wiecie, ja chodzę do szkoły i no... Ale są ferie. Są ferie. Ferie zimowe. Więc ja nie chodzę teraz do szkoły, więc mogę na luzie robić daily. No może nie do końca ten. No to jak wbijecie tutaj 5 łapek do góry, to w drugim tygodniu będę robił, bo ja niestety wyjeżdżam. I nie będę mógł robić daily. Ale patrzcie, tutaj już mamy, robimy kolejny, teraz będziemy robić ogonek. I dzisiaj tutaj mu zaczepiamy. I ma ogonek. Ulala. I teraz stać nie umie. No. Idzie do szopka. Patrzcie, jak on się odbija. <laughs> Dobra, lecimy z kolejną stroną. Teraz robimy działko. What? Aha, tak to mamy ustawić i bach. Bach.
Lecimy dalej. Teraz jakiegoś boosta dostałem. Dobra, gdzie to jest? Takie bach. Już mamy tyle. Dobra. Lecimy dur. Lecimy dalej. Bach. Jest ok. Teraz ten klocuszek. Co? Jak chłop to zrobił? Co on w ogóle zrobił? Co on zrobił? Aha, ja cię, jak? Jak ja głupi jestem, dosłownie, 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 dosłownie. Lecimy na kolejną stronę. I Szopek sobie tutaj tak chodzi. Oto ten kaszojad. Z bronią już przygotowany na wojnę. Więc tak, no. Jest składany, tylko że teraz już jest trochę balanga. No bo już się trochę gubię. Nie śmiejcie się ze mnie, please. Postaram się to ułożyć w jak najszybszym czasie. Ale bach tutaj, tak. A! Ojej, dobra. Pyk. Obrazku to lśni. Wtedy klocek. Bach mamy. Kolejna strona. Za chwilę już mamy koniec. No to spoczko, kocko. Dobra, pach. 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 Dobra. No to lecimy to. Tutaj? Aha. No to bach. Tutaj. Dobra, bach. O to bach. Tutaj. Lecimy dalej. I zaczepiamy tutaj. I mamy łapę. No i przyczepiamy łapę. I ma. Będzie taran. No i teraz nam stoi.
Dobra. Dobra, lecimy dalej. Robimy kolejną rękę z szponami. Tak się zakręciłem tymi szponami, że aż mi kamerka spadła. Czekajcie. O jaj, jaj, jaj. Dobra, lecimy dalej z drugą ręką. Widzimy się, jak już będzie zrobiona. Drugą ręką już lepiej wygląda. Dobra. Idziemy dalej. Co tutaj ma? O, działka. Ile tych działek? 12? What? No to dawaj. No to jest... Tylko jak się tym w ogóle strzela? A tam jest miejsce na broń. O la la. Dobra. Chodź, chodź tu broń. Przyczepiamy ją tutaj. Tutaj ją przyczepiamy. No i zarobiliście. Teraz chodź, Szopek. I masz swojego bota. No. No zarobiliście. No i gites. Jak Jakubik chce teraz gra w Fortnite'a, to ja na serio. Dobra, bach, bach. Myślałam, że nie będzie stał na takich cieniutkich. Ja się dla was staram i docencie tą łapką do góry. Ja wydaję kasę dla was, wyłącznie dla was. Tak jak te na przykład konkursy na doładowania. To jest dla was, dla was. I jeszcze tutaj mamy 6 zapasowych, no. Okej, 6 z działka, 6 zapasowych. Nawet 7 zapasowych. Ulala. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, no, no. No i wygląda teraz o wiele lepiej. O. Mocny. Wy też obyście byli silni jak on oczywiście. To widać nawet na instrukcji, że jest mega silny i obyście wy byli tacy silni, żebyście nawet mnie pokonali w Brawl Stars. Mogę zrobić taki odcinek dla widzów. Zgłoście się w komentarzach. Stworzę Discorda własnego drzewka Lipka, więc już wyszukujcie. Ale pewnie już jeszcze tego nie ma, ale ja postaram się dzisiaj go stworzyć i będziecie tam Będziemy tam sobie gadać na odcinkach i sobie robić jakieś konkursiki, czy coś w tym stylu. Będziecie mi na przykład do odcinka dawali jakieś reakcje z Stardropów. No, albo na przykład dropy, jakie mieliście z Mega Świni też może być. No, wszystko tak naraz, no. I będzie gites. Będzie o wiele lepiej na tym moim kanale, bo kiedyś to na serio tutaj było tak słabo, a teraz tutaj tak to rozkręciliśmy. Bez was to by tego filmiku tutaj nie było i on by tutaj nie stał. Wy to zrobiliście, nie ja. Nie moje odcinki, tylko wy subujecie mój kanał, dlatego to się stało. Więc ja się z wami żegnam, jesteście niesamowici, że mi wbiliście 2475 subskrypcji. Lecimy po 2,5 koła i będzie specjal. Oczywiście nie od razu. Z tego stworzę i wrzucę oczywiście na YouTube'a, tak jak ten Mr. Stumble Special był. Piosenka Mr. Stumble Special na 300 subskrypcji. A to było dosyć niedawno. I właśnie w taki czas wbiliście 2400 koła. No, więc co, ja się żegnam, jesteście niesamowici na serio. Bez was by mnie tutaj nie było, więc nara! No to się z wami żegnam.